Siema, z tej strony Czapal. Dzisiaj chciałem pokazać wam grę Diablo 3 Reaper of Souls. Tak, powracam po latach. Jest rok 2021, ja już mam 31 lat, a zaczynałem nagrywać, jak miałem 19. No i po tej długiej, długiej przerwie postanowiłem powrócić do nagrywania gameplay, czyli moich odczuć z gier, z perspektywy zwykłego gracza, bo takim jestem i granie jest moją pasją i po prostu chcę sobie ponagrywać. Także grę, jaką mam do pokazania dzisiaj tutaj wam, jest to dodatek do gry, do trzeciej już odsłony legendarnej serii Diablo. Ja swoją przygodę z Diablo zacząłem od części drugiej, też już lata temu. Myślę, że w ramach serii Starocia ją pokażę, moją opinię. A Diablo 3 jest to moja ulubiona w ogóle część z takich gier hack and slash RPG akcji, czyli niekończący się grind w skrócie. Zdobywanie lepszych przedmiotów, broni, bogacenie się ciągłe. To jest po prostu to, co uwielbiam. I Diablo 3 mi to umożliwia. Ja teraz bawię się, gram przez internet, wykonuję sobie zlecenia i eksploruję, czyli wbijam sobie w skrócie postać sezonowo. Co to są sezony? Sezony są to po prostu niekończące, co jakiś czas, co kilka miesięcy jest resetowany ranking i są wprowadzane różne na przykład modyfikatory do rozgrywki. Czyli na przykład zakładamy sobie nową postać, no i na przykład do zdobycia jest jakaś unikalna ramka, przedmiot, zwierzak. No i są właśnie na tych mapach różne modyfikatory wprowadzane. Mogę się jąkać w tym filmiku, bo jest to mój pierwszy filmik od lat, także musicie mi wybaczyć. Dobrze, przejdę teraz do gry.
W grze do wyboru mamy całą masę klas. Moją ulubioną klasą jest krzyżowiec, aczkolwiek mówię, teraz gram postać sezonowo i gram sobie mnichem. Ale to są takie, mogę wymienić trzy moje ulubione postacie. Pierwsza jest to krzyżowiec, druga jest to Demon Hunter, no i trzecio tym mnichem właśnie próbuję coś tam pograć. W grze mam nabitych wiele godzin. No i bawię się po prostu świetnie, tak? Gram w tą grę tak na praktycznie, no po premierze jakiś czas zagrałem w jak jest to teraz już rozbudowane. Ten dodatek wiele po prostu zmienił, aczkolwiek no mówię, Diablo 3 jest moją ulubioną częścią, dla mnie jest to najlepsze Diablo i najbardziej mi się podoba, a grałem w dwójkę, też po sieci, ale trójka po prostu dla mnie ma lepszy endgame, to jest taka moja po prostu opinia, mi się bardziej podoba. Świat gry jest po prostu, bardziej taki bajkowy, mniej mroczny niż to było w dwójce, a w jedynce to już w ogóle, bo jedynka jak wyszła, to było wiele kontrowersji w ogóle, ponieważ była też bardzo mroczna, no ale i ta grafika była w tamtych czasach inna, tak? Tu już teraz mamy taki świat, bardziej to wszystko jest ułagodzone, takie bardziej taka mroczna baśń po prostu, tak? Taka, mi się to podoba na przykład osobiście. Gra w ogóle czerpie z różnych takich, z różnych kultur. Jest takie wymieszane wszystkie religie, tak jakby ona jest taka dlatego kontrowersyjna, jakby jest w ogóle, no gra ma super klimat, fajną historię, fajne postacie, te postacie powracają w tej części, kampania bardzo mi się podobała, jest długa, w ogóle to, co mi się w tej grze podoba, no to jest po prostu klimat, tak?
Rozumiem, nie do każdego pasuje. Ale daj mi szansę, a na pewno nie pożałujesz.
Teraz pokażę wam właśnie mniej więcej tak, o, Pola Niedoli, fajna mapka. No i po prostu w skrócie wybijam bestię.
Widzę wszystkie twoje słabości.
To jest taki właśnie RPG akcji, czyli tysiące przeciwników, wybijanie i zdobywanie coraz lepszego ekwipunku, różne poziomy trudności.
Nie mam dość ducha. Nawet się nie spociłem.
Także klimat jest po prostu wspaniały.
Ta zdolność nie jest jeszcze gotowa. Za mało ducha.
Tutaj mamy tak jakby takie elitki, czyli takie mini-bossy, bardzo mocne. No i oczywiście gra ma dużo buildów, możemy różnie postacie tworzyć. No po prostu gra została może uproszczona, jeśli chodzi o poprzednią.
Moje obrażenia nie są jeszcze poważne.
Poprzednia część była bardziej jakby, no że tak powiem, można powiedzieć, że trudniejszy był rozwój postaci.
Nie mam dość ducha.
Wybieraliśmy, o tutaj padłem. Sami mogliśmy właśnie
Cóż za potężny przeciwnik!
rozdawać punkty. Tutaj tego nie ma, tu się dzieje tak jakby trochę to automatycznie, aczkolwiek no mówię, tworzymy też swoje buildy. Jakby no rozwój jest po prostu uproszczony. Co wielu fanom się nie spodobało, ja na przykład lubię, mnie to nie przeszkadza na przykład, bo no i tak zależy wszystko od nas, możemy po prostu sobie, jest po prostu wygodniejsze, tak?
Potrzebuję Jeszcze nie gotowy.
O, właśnie jeśli chodzi o postacie sezonowe, to tu jest właśnie te skrzydła, które zdobyłem tam w którymś sezonie i to właśnie to takie rzeczy unikalne, czyli to jakby ponowne przechodzenie gry, takie trochę taki posmak MMO gry, można powiedzieć. Nie jest to gra MMO, ale jest posmak, tak jakby jak brakuje komuś MMO, to może się w Diablo 3 zdecydowanie bawić i zachęcam do tego. W grę nadal grają ludzie, jest już no dużo, dużo lat minęło, ale cały czas jest grane to, tak? Także ja bawię się świetnie i polecam bardzo ten tytuł. Klas do wyboru mamy jest dużo. Już mówię, jest tak, pierwsza klasa jest Krzyżowiec, jest to nowość, coś w rodzaju Paladyna z Diablo 2. Druga postać jest to Demon Hunter, czyli taki jakby można powiedzieć łucznik Amazonka, coś wymieszane, też bardzo fajnie nim się gra. Barbarzyńca oczywiście powrócił. Mamy Czarodzieja.
Za mało ducha.
Mamy też Czarodzieja i Szaman i Nekromanta. Nie wiem, czy wszystkich, ale raczej to są wszystkie klasy dostępne.
Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności.
Także mamy z nowych po prostu mamy, jeśli chodzi o to część, to jest szaman, tak zwany Witch Doctor po angielsku. Nekromanta był w dwójce, ale tutaj z dodatkiem wyszedł. No i ten mnich jest też taką nowością właśnie. No i ten krzyżowiec.
Nie mam dość zdolności.
Widzę wszystkie twoje słabości.
Nie jest jeszcze gotowa.
W tym sezonie na przykład mamy taki modyfikator, że jak podejdę do studni, to mój klon się pojawia. No i to tak jakby urozmaica właśnie rozgrywkę.
Że po prostu co kilka miesięcy mamy coś nowego, tak? Niby cały czas to samo, ale jest jednak właśnie takie, przez takie rzeczy coś nowego. Cały czas możemy w rankingach się wbijać, są rankingi, są wszelkie statystyki, no i oczywiście plus kampania, tryb hardkorowy.
Bogowie prowadzą mą
Jest wiele tutaj trybów, po prostu można się bawić nieskończoność, że tak powiem. I to mi się podoba w tej grze, do której cały czas ją wracam. Dobrze, to ja będę się z wami żegnał. To jest taki krótki mój pierwszy filmik. Przepraszam was, że jest zbyt taki chaotyczny, ale to jest naprawdę pierwszy filmik i niełatwo się nagrywa, że tak powiem. Także pozdrawiam wszystkich, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Polecam Diablo 3 Reaper of Souls.